Witajcie moje kochane bliźnięta, Słońce, Ascendent i Księżyc. Zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie na luty 2025 dla Was. Zaczynamy sobie od kart Tarota, przejdziemy sobie do kart wyroczni i na koniec będzie przesłanie z karty anielskiej. Kochani, chciałabym Was bardzo gorąco zaprosić na mój kanał YouTube, do subskrypcji mojego kanału YouTube. Moje kochane bliźnięta, zaczynacie luty w energii uwolnienia. Uwalniacie się od osób, uwalniacie się od sytuacji, od relacji, które były dla Was toksyczne, które były dla Was ciągnące w dół. Przeczytam Wam przesłanie tej karty. Zakończenia, które prowadzą ku nowym początkom. Potrzeba uwolnienia się od sytuacji bądź ludzi, którzy Ci już nie służą, więc oni nie służą już. Kiedyś być może służyli, ale już nie służą. Dlaczego? Dlatego, że tutaj wchodzicie w luty w energii takiej straty jakiejś osoby, jakiejś relacji, jakiejś sytuacji, a niektórzy nawet straty materialne ponieśli czy poniosą przez znajomych, przez przyjaciół, więc wyjątkowo uważajcie, jeżeli jest to przesłanie dla Was. Nie każde przesłanie rezonuje z każdym, więc łapcie swoje wiadomości. Napiszcie w komentarzu przyjmuję, będzie mi ogromnie miło. Dajcie znać, skąd słuchacie Arbitrum Astrologia. Ściskam Was z miasta Łodzi, z centralnej Polski. Uwolnienie się od oszustów, manipulantów, ludzi, którzy powodowali utratę spokoju, wolności osobistej czasami. Bądźcie ostrożni i zwracajcie uwagę na działania innych ludzi. Tutaj w tej karcie pokazane są straty finansowe. Upewnijcie się, że jesteście szczerzy sami ze sobą i jakaś wstydliwa tajemnica bliźniaka wychodzi na jaw. Albo bliźniak mówi o tej tajemnicy o kimś, albo ktoś ma jakąś planetę w bliźniaku i jest to wypowiedziane, ale dla Was silnie słyszę. I uwalniamy się. Czasami trudno jest odejść od relacji, przyjaźni, sytuacji. Piękna karta, jeżeli chodzi o finanse zawodowe, jeżeli macie własne działalności. Jest to piękna karta, jest to spokój finansowy, jest to bezpieczeństwo osiągnięte dla siebie i swojej rodziny. Ta karta pokazuje również spadek, więc jakieś nieruchomości być może rodzinne, rozmowy o jakimś spadku, rozmowy o jakichś rodzinnych nieruchomościach mogą być w tej karcie, bo tu jest rodzina, poszanowanie tradycji rodzinnych, więc czy te tradycje rodzinne podczas tych rozmów są szanowane? I zadajcie sobie pytanie, duma z drzewa genealogicznego i mądre wychowywanie dzieci dla bliźniąt. Jeżeli macie dzieci, wspaniale, jest tutaj jakiś przełom, coś takiego dobrego się wydarza, jeżeli chodzi o wasze dzieci. Wspaniale. Macie mężczyznę, być może jest to wasz partner, mąż, narzeczony, kolega, przyjaciel, ale jest to człowiek, który mądrze doradza. Podpowiada panu bliźniakowi, jak działać. To jest człowiek godny zaufania, to jest człowiek honorowy. Może być rak, rybki, skorpion, ponieważ ja tutaj też widzę trygon wody, zresztą jest to król wody.
Ktoś, komu możecie całkowicie zaufać. A woda mówi również o uczuciach, związkach i relacjach, więc może być to wasz partner. Możecie mu ufać. To jest stały związek. To jest mężczyzna, który kocha, ale nie okazuje albo nie mówi, a okazuje. Tutaj są ukryte, lecz pełne szczerości emocje. Więc uczucia pięknie, mądry doradca, działania dobroczynne, więc ktoś pomaga, ktoś wspiera finansowo bliźniaka. Może być mężczyzna, bo bliźniak ma na pracy pokazane martwienie się, pracowanie ponad siły, pracowanie ponad normy. Bliźniak się czegoś uczy, uczy i może nie może się nauczyć, bo to też jest pokazane. Mamy tutaj potrzebę równowagi w życiu. Pozwólcie sobie pomóc, kochane bliźnięta. Co Wy na ten temat sądzicie? Czy Wy potrzebujecie pomocy? Jeżeli tak, ta karta mówi, poproś o pomoc. Prośmy, a będzie nam dane. Nowe pomysły, nowe projekty, być może też dotyczące Waszego dziecka, coś nowego. Wasze dziecko odkrywa jakąś nową pasję w lutym. Wasze dziecko gdzieś odkrywa jakąś taką iskierkę. Być może zapisuje się na jakieś dodatkowe zajęcia. Ale tutaj jest też niesamowita okazja. Ta karta radzi, żebyście zachowali odwagę i optymizm. Więc odwaga, odważnie działajcie. Teraz czas na działania. Róbcie to, czym się pasjonujecie, więc pasja będzie wyjątkowo ważna, bo bliźniak ma taką tutaj energię odnowy. Potrzebujecie regeneracji, potrzebujecie odpoczynku, potrzebujecie spokoju, bo dużo się działo. Skupialiście się na tym, co negatywne. Być może zeszły rok nie był dla Was jakiś bardzo udany. Skupialiście się na tym, co negatywne, szły sprawy nie tak, jak myśleliście i sprawy z relacjami, i w małżeństwie być może, i nie tak to idzie, jak miało być w przyjaźniach. Niedostrzeganie tego, co macie, niedocenianie tego, co macie, zbytnie dramatyzowanie, ale wszystko się dzieje w jakimś celu. Więc teraz zastanówcie się, te sytuacje, gdzie Wam ciążyły, gdzie być może odchodziliście od kogoś lub czegoś. Czego Was to miało nauczyć? Czy czego Was ta osoba miała nauczyć? Jaką lekcję mieliście przerobić? Szukajcie ukrytych błogosławieństw i wybaczenie sobie i innym będzie ogromnie ważne dla bliźniąt w lutym 2025. Nowy dom, więc być może bliźnięta budują dom, upiększają dom, remontują dom, myślą o nowym domu. I jest tutaj pokazany nowy dom. Może jakieś sprawy z waszym domem, jeżeli budujecie, idą do przodu. Jeżeli remontujecie również, możecie upiększać, możecie mieć tu pokazany dom partnera, jeżeli jesteście singielkami. Kochane panie bliźnięta i partnerki dla mężczyzn.
Ale tu jest też piękne nowe doświadczenie emocjonalne. Romantyczny związek, ale też głęboka przyjaźń. Przebudzenie zdolności parapsychologicznych, więc bliźnięta mają przekazy. Czy wy, kochane bliźnięta, macie przekazy? Złapę łyczek napoju. Zdrowe witaminki, dbajcie o siebie, kochani, bo dla Was jest też ważne. Mamy tutaj przebudzenie zdolności parapsychologicznych. Wspaniale. Cudownie. Ale też czas oświecenia. Wy wreszcie coś widzicie inaczej. Może to dotyczyć tych przyjaźni. Przejrzyjcie bardzo uważnie wszystkie dokumenty, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Może prowadzicie kilka biznesów. Może gdzieś właśnie jakiś dokument, coś przeoczyliście. Ale tu też jest dla bliźniąt pokazana bardzo ważna informacja, którą ciężko zdobyć, a wy ją zdobywacie. Wy ją zdobywacie w lutym. Coś do Was przychodzi, ktoś do Was pisze, ktoś przez pomyłkę w lutym do bliźniaka może coś napisać. I tutaj wiele może wyjść, albo ktoś chciał wkleić coś do kogoś innego na komunikatorach. Więc uważajcie na coś takiego, zróbcie szybko screena. To polecam. No cóż, szybkie, gwałtowne energie nadciągają. Nadciąga rycerz powietrza, szybkie informacje nadchodzą do bliźniąt i bliźniak wie już, że musi siebie zaplanować długoterminowo. Przeczytam Wam przesłanie tej karty. Jeżeli nadciągałby to człowiek, to byłby to człowiek zdecydowany, byłby to człowiek skupiony, bardzo ambitny, taki asekuracyjny, ale w tej karcie pokazane są wydarzenia, które wymagają natychmiastowego podjęcia decyzji. I takie wydarzenia, takie wiadomości, takie pisma dla bliźniąt w lutym ja widzę. Zobaczymy z kart mistycznego Kipera, czego to może dotyczyć, czego te wiadomości mogą dotyczyć. Ktoś zdobywał szczyty, ktoś z kimś zdobywał szczyty. Wspaniale, pięknie. No cóż, ktoś zdobywał z kimś szczyty. Mogło to być w małżeństwie, mogło to być w partnerstwie biznesowym. Była płynność finansowa, były projekty. Może to być z jakimiś osobami ze znajomych, bo zobaczcie, stawianie kolejnych kroków, odważne i ambitne wybory. Partnerstwo z osobami, które dzielą wasze pasje, z przyjaciółmi, więc jeżeli mieliście biznesy z przyjaciółmi, wszystko szło super, później z tego mogły być troski i nieprzyjemności lub mogą być troski i nieprzyjemności w lutym. Jakieś tutaj, tu jest pokazana droga, więc rozłąka jakiegoś kontaktu dla bliźniaka z kimś, gdzie były dzielone interesy, być może w małżeństwach, więc macie współmałżonka i z waszym na przykład Z waszym szwagrem, bratem, kuzynem, coś związanego z rodziną, z przyjaciółmi, z bliskim przyjacielem. Wasz mąż, wasz partner robił biznes i coś tutaj idzie nie tak. Było pięknie, dopóki było, mogło pójść o pieniądze. Więc co dla Was, kochane bliźnięta, to czytania prywatne. I teraz tak, do miesiąca czasu ja widzę wiadomości takie związane z policją, więc uwaga na mandaty, uwaga na jakieś wezwania policyjne w lutym i miesiąc do przodu, może w styczniu, wstecz miesiąc, może w marcu, ale jakieś tutaj spotkanie z policją widzę dla bliźniaka. Jeżeli macie w rodzinie, to może być to osoba właśnie z waszej rodziny, że będzie bardzo ważna. Macie kogoś mundurowego, to też może być pokazany lekarz, więc bliźniak też może się wybierać do lekarza na poradę jakąś taką medyczną. Właśnie w lutym jakieś spotkanie z lekarzem, co dla Was właśnie. I kochani, tutaj uważajcie na dokumenty. Znowu bym powiedziała, tam były dokumenty, w tej karcie też są pokazane dokumenty. Bliźniak będzie musiał walczyć o siebie, walczyć o swoje przekonania i dla Was wyciągnęłam kartę duszy, więc chciałabym Was zaprosić na czytania duszy. To jest zupełnie inna usługa niż takie czytanie z kart Tarota. Tarota do tego nie używam, a czytania duszy są naprawdę głębokimi przekazami na całe życie. Nie tylko na tę sytuację. Skupcie się i planujcie i będziecie musieli działać, walczyć o siebie, walczyć o swoje zdanie, walczyć o swoją pozycję w jakiejś grupie. Walcz o siebie i swoje przekonania, miej pewność siebie, rzucaj wyzwania tym, którzy dzierżą władzę. Ale mądrze wybieraj swoje bitwy, kochany bliźniaku. Mądrze wybierać swoje bitwy. Macie opiekę anioła stróża, a więc możecie mieć drugą osobę taką bliską po drugiej stronie. Może być to anioł stróż. Ja zaczynam dzień, każdy dzień modlitwą: Aniele Boży stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Nauczyła mnie tej modlitwy moja babcia, więc już wiem, że jeżeli moja siostra jest bliźniakiem, Oleńka, to na pewno ma opiekę naszej babci, naszego dziadka, naszych przodków, bo nasi przodkowie to jest armia energii, która jest za nami, jest po tamtej stronie. Oni mogą wspierać nas, wiecie, swoją energią, mogą nas chronić, mogą w snach przychodzić, czy do Was przychodzą, czy macie takie połączenia z bliskimi po drugiej stronie. Bliźniak będzie musiał ustalić swoje priorytety i chodzi tu o mężczyznę. Więc być może partner, mąż, ojciec, brat, syn, priorytety. Jak dzielicie się obowiązkami, jak dzielicie się pracą, jak dzielicie się biznesami. Pewne sfery nie powinny się przenikać. Co jest w małżeństwie, to nie powinno być w biznesie. Co jest w przyjaźni, to nie powinno też łączyć się z małżeństwem. Piszcie, albo ktoś coś pisze i pisze jakieś priorytety, ustala. Słuchajcie, możecie mieć na przykład własny biznes i piszecie swój regulamin. Tak i tak wygląda zakup mojego produktu. Tak i tak wyglądają moje usługi. Możecie opisywać swoje usługi od nowa, jeżeli bym patrzyła w strefie biznesowej. Możecie pisać posty albo bardziej wychodzić ze słowem pisanym, jeżeli działacie na social mediach. Odkrywacie coś, gdzie piszecie.
Niektórzy może i piszą książkę, więc wspaniale. Ja jestem w trakcie pisania mojej, więc zachęcam i jestem ciekawa, czy ktoś z Was pisze. Przed bliźniakami są jakieś sekrety, niedomówienia, tajemnice, mogą być plotki tu pokazane, ale też ta karta mówi o tym, że bliźniak będzie miał bardzo dobrą intuicję. Będziecie znajdywać monety, to będzie na odblokowanie finansów, pióra, czyli na opiekę, protekcję. Każde z piór, inny kolor, ma inne znaczenie. Nie bójcie się szarych i czarnych piór. One są silnie strzegące, silnie chroniące. Białe pióra to nadzieja na coś nowego. Także priorytety, moi kochani, co jest dla Was ważne i wypiszecie jakieś wiadomości swoim znajomym, być może słuchaj, tak i tak, na takich i takich zasadach działamy, na takich i takich zasadach zaczynamy naszą przyjaźń od nowa lub kończymy. Po prostu piszecie regulaminy, ja słyszę dla niektórych. Regulaminy i jest pokazana kobieta, pani bliźniak, ale w energii ognia. Więc jesteście takie ogniste. Macie tutaj ogniste też, ja bym widziała konflikty, moi kochani. Macie tutaj dotyk Midasa. Możecie wszystko. Musicie tylko uwierzyć w siebie, bo Wam może brakować pewności siebie. Nigdy nie umniejszajcie, a na pewno już nie w lutym, swoim zdolnościom, swoim umiejętnościom. Zawsze mówcie o sobie w samych superlatywach. Jestem piękna, jestem zdolna, jestem inteligentna, jestem inteligentny, jestem zaradny, jestem dobrym ojcem, jestem dobrym mężem, jestem dobrą biznesmenką. Zawsze, jeżeli chodzi o wasze ciało, jeżeli chodzi o wasze zdolności, nigdy nie umniejszajcie. Kto w was uwierzy, jeżeli wy nie wierzycie? Zobaczymy, co karty wyroczni chcą przekazać dla zodiakalnych bliźniąt na luty 2025. Ja widzę dla bliźniąt taki bardzo dobry czas w lipcu. W lutym macie nieprawdopodobną otwartość na złudzenia. Tutaj i w tej chwili dowiadujecie się czegoś. Mieliście już znaki, mieliście już przekazy, mieliście już wskazówki, ale tu się sytuacja pogłębia. Sytuacja się pogłębia, wy wchodzicie w głębiej, wy słyszycie od jakichś znajomych coś i poddajecie się. Macie przewodnictwo? No właśnie, 16:16. Macie przewodnictwo. Czy wy widzicie lustrzane godziny? Przewodnictwo i ruszacie do przodu bez obciążających was energii, sytuacji, znajomych. Tutaj pewne kontakty zostaną odcięte. Zobaczymy, jakie znaki zodiaku będą dla Was ważne w lutym 2025 dla bliźniąt, Słońce, Ascendent, Księżyc. Powietrze, a więc bliźnięta waga wodnik. Dla Was bliźnięta waga wodnik.
Panna, ale też wagi ja słyszę. Panna, waga i skorpion. I skorpion. Jakie uczucia, emocje będziecie odczuwać na początku lutego 2025? Ktoś wchodzi w ten miesiąc bardzo zły. Ktoś wchodzi zły, jest taki sfrustrowany, taki urażony też czymś. Zniechęcony, zniechęcony pewnymi sytuacjami, zniechęcony pewnymi zachowaniami pewnych osób. Tak bliźniaki mogą zaczynać luty. Ktoś był zbyt ufny i ktoś komuś wbił nóż w serce. I wy z taką energią trochę złamanego serca, trochę też zdegustowani, wchodzicie w luty 2025. Miejmy nadzieję, że jak sprawdzimy i połowa lutego będzie Wam zapowiadała się lepiej. Jak wygląda połowa lutego dla bliźniąt? Cóż spadło, cóż wypadło? W połowie miesiąca bliźniaki są znudzone. Poczekajcie, kochani, zniknę z wizji. Co tu dla Was wypadło? Albo miesiąc wstecz już byliście znudzeni, już dawno byliście znudzeni. Ale ja też widzę, że do miesiąca czasu pokój stołowy to są nieruchomości. To są antyki, więc być może bliźniak interesuje się antykami. Co za ile sprzedać, albo macie jakieś antyki i o tym nie wiecie, albo mają wasi bliscy w domu antyki. Tak teraz zobaczyłam pokój stołowy, nieruchomości. Jakieś wiadomości o nieruchomościach. Bliźniak jest przygnębiony w połowie miesiąca. Kochani, główki do góry, moi drodzy, zapraszam Was na czytania prywatne. Może potrzebujecie spotkania. Spotkanie jest pół godziny, 60 minut. Spotykamy się na WhatsApp. Jest to spotkanie online, w pełni online. Na początku mówię, co u Was, od razu. Zaczynamy później rozmowę i pokazuję Wam na rozmowie wideo. Chyba że nie chcecie, wtedy pokazuję Wam, gdy chcecie, karty, jak wyglądają energie, jak wyglądają Wasze odpowiedzi, bo możecie bezpośrednio odpowiedzi o czas, o osoby zadać kartom, zadać wahadłu, więc ktoś przychodzi w połowie miesiąca lub nawet pod koniec skruszony do bliźniaka. Skruszony, bo jest zachęcony jakimś, być może Wy podejmujecie kontakt z kimś, gdzie się nie odzywaliście, zachęcacie tego kogoś i ten ktoś przychodzi skruszony. Jest też ciekawy, co u Was, więc pyta innych znajomych o Was. Interesuje się Waszym biznesem ktoś, bo jest już wyczerpany albo Wy jesteście wyczerpani na koniec miesiąca lutego. Współczucie. Daliście komuś zbytnie współczucie, kochani. Dawaliście być może zbyt dużo siebie, więc co dla Was? Mam nadzieję, że z kart anielskich wyjdą przepiękne energie na luty dla Was. Luty 2025.
Rozmowy od serca. Pewne rozmowy od serca zostaną przeprowadzone. I takich rozmów od serca Wam życzę, moi kochani, uzdrowienia tych emocji. Zapraszam na czytania z uzdrawianiem, czytania lekcji i długi karmiczne, czytania duszy. Piękna energia. I pięknej energii życzę Wam właśnie w lutym 2025. Buziaki, uściski i do zobaczenia, moje kochane bliźnięta.